Dzień dobry. Dzisiaj będziemy mówić o gryce, która jest zbożem rzekomym. Grupę roślin rolniczych określanych jako zboża rzekome tworzą gatunki uprawne, które botanicznie nie są spokrewnione ze zbożami i są to gatunki, które należą do roślin dwuliściennych, czyli jak kiełkują, to wystawiają dwa listki. Ale ze względu na podobny sposób uprawy i użytkowania e, zaliczane są do zbóż. Gryka jest rośliną dwuliścienną i jest jedną z wartościowszych roślin zbożowych uprawianych przez człowieka. Owocem gryki jest trójgraniasty orzeszek. Gryka jest cenną rośliną ze względu na jej szerokie zastosowanie w żywieniu człowieka. Mam tutaj na myśli kasze, mąki, a zwłaszcza dla diabetyków. Nasiona gryki posiadają białko bardzo dobrej jakości o zbilansowanej zawartości aminokwasów. Odznaczają się wysoką wartością energetyczną, wysoką zawartością nienasyconych kwasów tłuszczowych, co sprawia, że gryce przypisuje się działania antymiażdżycowe oraz są zasobne w mikroelementy i cenne witaminy. Ziarno gryki nie zawiera glutenu, jest w naszym kraju przerabiane przede wszystkim na kaszę, które otrzymuje się w kaszarniach w wyniku obłuskiwania nasion, obtaczania i polerowania. Kasza po zmieleniu dostarcza mąki, która jest szczególnie wartościowa dla osób mających problemy z chorobami metabolicznymi, ale przy produkcji tej kaszy pozyskuje się okrywy owocowe, czyli tak zwane łuski, które w wielu krajach wykorzystuje się jako wypełnienie kołder, mat, materacy, poduszek, bez obawy o rozwój roztoczy, co jest szczególnie istotne dla alergików. Z liści i kwiatów gryki pozyskuje się rutynę wykorzystywaną w przemyśle farmaceutycznym, która wzmacnia naczynia włosowate układu krwionośnego i ma właściwości przeciwzapalne. Gryka jest również znaną rośliną miododajną. Miód gryczany posiada ciemną barwę. Spośród innych miodów wyróżnia się wysoką zawartością zalet. Roślina ta posiada dużą zdolność pobierania składników pokarmowych z form, które są trudno dostępne, co umożliwia obniżenie kosztów nawożenia mineralnego. Dzięki temu, że wytwarza dużo y, biomasy nadziemnej, ceniona jest w zmianowaniu jako roślina, która głuszy chwasty i w ten sposób właśnie oczyszcza pole. W niewielkim stopniu jest porażana przez szkodniki i choroby. Jest rośliną fitosanitarną, czyli taką rośliną, która zostawia po sobie bardzo dobre stanowisko, oczyszczone ze szkodników i z chorób. I gryka przeciwdziała rozwojowi nicieni w glebie, przez co może stanowić przerywnik w zmianowaniach z dużym udziałem zbóż, co w Polsce jest rzeczą bardzo istotną. Gryka jest rośliną obcopylną. Pojedynczy kwiat kwitnie tylko przez jeden dzień i wydaje nasiona wyłącznie po zapyleniu, dlatego przebieg pogody w okresie kwitnienia, który będzie albo korzystny, albo niekorzystny dla przylotu pszczół, decyduje o liczbie zawiązanych nasion w stosunku do wytworzonych kwiatków.
Gryka jest rośliną o dużych wymaganiach klimatycznych. Najlepiej rozwija się w temperaturze dwudziestu stopni Celsjusza. Zdarza się, że jest uszkadzana przez przymrozki, a przy chłodnej pogodzie rozwija się wolno, co oczywiście sprzyja większemu zachwaszczeniu. Jest wrażliwa na niedobór opadów od wschodów do pełni kwitnienia ze względu na silny wzrost roślin, zwłaszcza przy ciepłej pogodzie. A jak wiadomo, kiedy roślina rośnie, wtedy ma duże wymagania wodne. W okresie kwitnienia gryka źle znosi upalną pogodę z małą wilgotnością powietrza, bo to nie sprzyja zapylaniu kwiatów. Gryka jest uważana za roślinę gleb lekkich, ale najlepiej jakby były one zasobne w składniki pokarmowe, o wysokiej kulturze, o uregulowanych stosunkach wodno-powietrznych i o odczynie lekko kwaśnym lub zbliżonym do obojętnego. I pomimo tego, że jest to roślina uważana za tolerancyjną w stosunku do odczynu gleby, to jednak przy pH, które jest niższe niż pięć, glebę należy wapnować najlepiej jesienią w roku poprzedzającym zasiew. Nie udaje się na glebach bardzo suchych, ciężkich i podmokłych. Gryka nie ma specjalnych wymagań co do przedplonu, ale przyjmuje się, że najlepiej plonuje po ziemniakach na oborniku i po roślinach strączkowych. No ale w praktyce jest tak, że jest najczęściej wysiewana po zbożach. Może być uprawiana w plonie wtórnym, po poplonach ozimych. Ze względu na krótki okres wegetacji nadaje się też do siewu w międzyplonie. Uprawa roli pod grykę powinna być przygotowana bardzo starannie ze względu na chwasty. Gryka wśród roślin uprawnych wyróżnia się sporą wrażliwością na niedostateczne napowietrzenie gleby, dlatego wymaga większej pulchności gleby, żeby jej delikatne w zasadzie korzenie boczne mogły się dobrze rozrastać. Uprawę roli pod grykę przeprowadza się w podobny sposób jak pod zboża jare, pamiętając jednocześnie, żeby tej gleby zbytnio nie przesuszać. Zadaniem jesiennej uprawy pożniwnej jest przede wszystkim odchwaszczenie pola. Orka przedzimowa powinna być wykonywana wcześniej, aby możliwie dużo nasion chwastów skiełkowało i zostało zniszczone przez wykonywane zabiegi. Wiosenne przygotowanie pola pod zasiew gryki obejmuje zastosowanie nawozów mineralnych i kultywatorowanie z bronowaniem lub doprawienie gleby zestawem do uprawy przedsiewnej. Gryka jest rośliną, która posiada zdolności do pobierania składników trudno dostępnych dla innych roślin, co poprawia wykorzystanie zasobności gleby. Dlatego rośliny przychodzące jakby po gryce powinny być nawożone obficiej. Przyjmuje się, że taką Podstawową dawką azotu, potasu i fosforu jest czterdzieści kilogramów na hektar. I te czterdzieści kilogramów należałoby zastosować w całości przedsiewnie, ale jeżeli chcemy zastosować wyższe dawki, powinny być podzielone sześćdziesiąt procent mniej więcej przedsiewnie, a resztę w fazie kiełkowania. W przypadku uprawy gryki na, na ważną rzeczą bardzo jest ustalenie optymalnego terminu siewu. Gryka jest rośliną ciepłolubną, tak jak kukurydza. Należy ją wysiewać w glebę, która jest ogrzana, mniej więcej na głębokości pięć do dziesięciu centymetrów do temperatury około dziesięciu stopni Celsjusza i wysiewamy ją wtedy, kiedy minie obawa wystąpienia tych wiosennych przymrozków, czyli najlepiej po tak zwanych zimnych ogrodnikach, które mamy od dwunastego do czternastego maja. No i grykinie wysiewamy zdecydowanie nie wcześniej niż dziesiątego maja. Zbyt późny siew powoduje skrócenie okresu wegetacji, słabsze rozgałęzienie roślin, a wzrost i kwitnienie może przypadać w okresie letniej suszy, co będzie wpływało źle na plonowanie. Grykę wysiewamy siewnikiem zbożowym na głębokość tak od trzech do pięciu centymetrów, zależnie od rodzaju gleby. Na glebach zwięzłych wysiewamy płycej, żeby ziarna, żeby nasiona miały szansę się przebić. Jeżeli decydujemy się na plantację gryki, to tutaj eksperci podkreślają, że trzeba pamiętać, że mamy niezbyt duży wybór herbicydów zarejestrowanych do odchwaszczenia. Dlatego jeżeli chodzi o zabiegi agrotechniczne, to za najważniejsze trzeba by było uznać po pierwsze termin i sposób siewu gryki, a po drugie odchwaszczanie. Wyższe plony gryki uzyskuje się przy, przy szerokiej rozstawie rzędów. Szeroka to jest czterdzieści centymetrów, przy pełnej pielęgnacji międzyrzędzi. Uprawa w szerszych międzyrzędziach powoduje obfitsze kwitnienie roślin i wydłużenie okresu kwitnienia. A to rozciągnięcie kwitnienia w czasie e, zwiększa prawdopodobieństwo nalotu i zapylenia kwiatów przez pszczoły. Przy tym rodzaju uprawy wysiewa się mniej więcej od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu kilogramów orzeszków na hektar. Jeżeli stosujemy szeroką uprawę z szeroką rozstawą rzędów, to trzeba wykonać opielenie mniej więcej dwu-trzykrotne w pełni wschodów, czyli wtedy, kiedy pojawiają się dwa trzy liście właściwe, w tej fazie, kiedy tworzą się pąki kwiatowe i w tej fazie, kiedy mamy pełnię kwitnienia. W praktyce jednak grykę najczęściej sieje się w siewie w wąskich międzyrzędziach, czyli około dwanaście centymetrów i wysiewamy wtedy od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilogramów orzeszków na hektar, co w przypadku późnego siewu, późny siew to jest taki po dwudziestego maja, gdy jest już ciepło, sprzyja szybkiemu wzrostowi roślin i wcześniejszemu zakryciu międzyrzędzi. I w takim przypadku jest mniejsze zachwaszczenie plantacji. Wadą tego systemu jest słabe rozgałęzienie roślin, co oczywiście będzie prowadziło do słabszych plonów. Dziękuję bardzo.